Hejka, zapraszam na jedną łyżeczkę z konfetti. Najpierw robię dwie łyżeczki. Mieszamy, mieszamy. Oj, jeden, dwa. Widzę się z wami, jak sobie to rozłożę. A, i zapomniałam powiedzieć, łyżeczka malutka gratis. Dobra, ja już tutaj polosowałam. Pierwsze dwie świąteczne bombki. W tym oto pudełku mam. Tu mam dwie świąteczne bombeczki. Jedna taka i druga taka. Teraz pięć, co tam? Losowe drewniane koraliki. Tu mam drewniane koraliki, więc otwieram i losujemy. 5, 1, 2, 3. Troszkę tam na bardziej na spodzie dam. Wezmę. O! Mamy 5. A nie, pomyliło się. Damy minus to jedno. I daję do paczuszki. Teraz jedna perełka. Jedna perełka wrzucam. I tu mam perełkę. Dajemy do paczuszki. 2 XXL truskawka. Dwie XXL truskawki, ale już wrzuciłam. I mam. Dobra. Jedna XXL brzoskwinia. Tą brzoskwinię też mam tu. Daję. Trzy losowe Sanrio. I Sanrio mam tu. Losujemy. Ojej. Jedno. Drugie. I trzecie. Teraz cztery losowe kapibary. Tu mam losowe kapibary. Cztery, tak? Pierwsza. Druga. Żeby się nie powtarzało. Trzecia. I chyba teraz czwarta. Nie powtarzają się. Zapraszam na part 2.